Witam wszystkich. Dzisiaj wycinanie fasoli albo męczarnia przy fasoli, można powiedzieć. Ta półtyczka się trochę, jak to się mówi, zszyła. Wąsy ma takie i to się wszystko czepia. Ale idzie jak. Nie najgorzej. Nie najgorzej to idzie. No, nie najgorzej idzie, kiedy trafiam rządki, bo jak nie trafiam, to idzie już nie, nie za fajnie. Tak to wygląda. Wycięte jest niby wszystko. Tu są brzeżne. Tu są środkowe. Tu jest na środku jest cztery rządki. Jeden rządek odcina z tej, rzuca w tą. Później jeden z tej dorzuca tutaj. I przez to to wygląda. Wygląda. No tak po dwa rządki jest to układane. O, i tutaj jest jeden rządek wycięty. I teraz ten rządek będzie wycięty w tą stronę. I tak to wygląda. Jak jest czysto, to idzie fajnie. Na, na tych yy, gniazdach z ostrożniem nie widać rządków, człowiek zjeżdża i, i już zaczyna sunąć. No i tam, gdzie jest, gdzie się liści już pozbyła ta fasola, to też fajnie idzie. A gdzie, tam, gdzie jest zszyta taka cała tafla zieleniny, o coś takiego, to no to nie widać rządków i ten, o, ale minęło gdzieś kukurydzę. Ona później jedzie psuła robotę, jak będę zgrabiał. O, a tak ogólnie no wszystko wycina z chwastami, co mi się podoba. Później tylko to poleży, straci liście, wyschnie, zgrabiarka i kombajn. A najgorzej jak, jak tymi, jak to mówią, gokardami wycinają i jak jest chwast i wycina tylko samą fasolę, a, a gdzieś tam między, między rządkami chwast stoi dalej. No to ani do tego zgrabić, ani, ani co później. No nic, zaraz wam pokażę kawałek, jak to idzie. Mokro jest, jest za mokro. Jak to idzie. Chociaż do pierwszego zapchania, jak to się mówi. Nie będę nagrywał, bo tutaj za dużo niecenzuralnych słów jest używanych.
Teraz najważniejsze trafić w rządki. O, jeżdżę dwójką na żółwiu. Dwójką szosową, jak to się mówi. Mam tutaj kamerkę, ale to nawet nie mam jak na nią patrzeć, bo cały czas się skupiam tutaj, żeby trafiać w rządki. No. Nie wiem, może około dziesięciu na godzinę jeżdżę. No, kukurydza poszła. Gorzej, że tych rządków. O, tutaj jeszcze jako tako widać. W miarę to idzie. Weź zobacz jak z tyłu, czy dobrze?
No to gdzieś tam ryje ziemię.
Ryje, bo tam mnie coś złapało już. Ale to zaraz, zaraz będę musiał i tak się pewnie tutaj zatrzymać. O, tu jest w dołku bujna, tutaj muszę troszeczkę podnieść, bo ona się za mocno zagłębia i tutaj nie trafiam. No. I tu jest właśnie przestój, zawsze w tym miejscu. No i teraz muszę odrzucić. Tutaj trochę unoszę, bo w tym dołku gdzieś ona za bardzo idzie w ziemię. No i jak nie trafię w rządki, to właśnie coś takiego się robi. Coś takiego się właśnie robi, jak nie tra- jak nie trafię w rządki. Tutaj widać właśnie, jak ta fasola reaguje na... Zobaczcie, tutaj w dołku jest czarnoziem i ona po prostu jest... Za dobre stanowisko tutaj jest na, na fasolę. I ona jeszcze zielona, jak to się mówi. A już jest wrzesień, to już jest i tak późno. No. Gdzie jest rządek ten środkowy? I tutaj muszę środkiem się celować. Tak? Tak.
No, już sporo nawet wyciąłem. Ale jak, jak idzie fajnie, to idzie fajnie. Najgorszej na, na tym... Kurde, cofnąć się. Najgorzej na... na tych chwastach. No. No, jak jest widać rządki, to można lecieć i dwanaście na godzinę. To akurat w tym miejscu widać rządki, bo ją grzyb zjadł. A jak się zjeżdża z rządków, to się robi kiszka. O, i tu już zaczynam. Tutaj już nie widać jest rządków. Jadę na czuja. Jadę na czuja. Już tak mniej więcej trzymam się. Odległość taka od tej prawej strony. O, te gniazda największe już się poprzebijałem poza kamerą, bo za dużo, za dużo tutaj, o, chyba zjechałem. A może i nie. Chyba jeden rządek o, ten minąłem i nie docinam, albo mi się wydaje. O, tutaj już nie widać teraz całkiem nic. No, tu już mi muci fasolę, bo zjechałem jeden rządek. Jest godzina prawie siedemnasta. Z przerwą na obiad. Zobaczcie, gdzie tam już kawał tutaj do tego drzewka. Tu jest krótko, tam jeszcze kawałeczek koło tego za domem. I widły ma Magda, bo tam odrzuca. A najgorzej, najgorzej, że to jest półtyczka i tutaj i o, ciągnie się. Ale nie jest najgorzej. Nie jest najgorzej. To, że się ciągnie, to jeszcze pół biedy. Najgorzej, jak, jak nie widać rządków. I wtedy nie trafiam. Tu jest górka, tu już widać, że jest trochę słabsza gleba, więc y, tutaj te rządki widać i zdecydowanie, zdecydowanie szybciej idzie, lepiej idzie. No i tutaj nawet Jest bardziej sucho. I ta wycinarka tak się nie, nie zagłębia. To też poszło jakoś. Nawet. Ja mówię, nawet i w chwastach idzie, aby tylko trafić w rządki. Aby tylko trafiać w rządki. Teraz pod słońcem może będzie słabo widać. Dobrze trafiłem? Chyba dobrze. No i teraz tutaj nic nie widać. Jedziemy na czuja. O. Coś tam gdzieniegdzie czasami widzę jakieś tam. No, tutaj już ładnie idzie. Mówię, tam było najgorzej. W tym dołku. Tam taki czarnozień, tam taka bujna była. I zszyta. Nie było widać rządków. No, tak to nie muszę się zatrzymywać, jak trafiam w rządki. O. No i co? Najlepsze w tym ciągniku ten, za, ten skręt. No to jest... To jest perfekto tutaj. Teraz musiałbym o, zrzucić. Tutaj ścinacz leży, żebym nie najechał kołem. Dobra, się tutaj trochę pokręcę. O, i tutaj bym już się musiał o tak ustawić. O, w tą stronę będzie lepiej widać ze słońcem. Ale muszę odrzucić trochę tam, co mi się nazbierało. Tylko tutaj znów jest trochę pawójki. Wiesz? Ale jakoś idzie.
Ale lepsze, lepiej widoczne rządki.
Tak, jak są widoczne rządki, to ładnie idzie. No, teraz idzie bez zatrzymywania się.
Właśnie miałam mówić, że bez magicznych zaklęć się umywa.
No. Tu idzie z, z dużego skosa. Tutaj poprzeczka wycięta byle jak, bo tutaj rowy są powymywane przez wodę. Dosyć mocno. No zaraz, zaraz się komary nam zaczną. Już coś tutaj lata. Muszę się ustawić dobrze. O tak chyba będzie. Czyż nie tak? O i tutaj pod słońce już jest gorzej, gorzej gdzieś tam wyhaczyć, gdzie jest, gdzie jest rządek. Wszystko się zlewa. Oj, już teraz stracę rachubę. E, jakoś idzie. Coś mi ciężko, nie sunie?
Trochę? Nie. Zaczepiało.
Ponaczepiało się, no widzę, widzę.
A, tam już sunie z przodu nieźle. Ale dojedziemy już.
Ale to nie zostaje.
Tak?
Basta teraz.
A, te, te, ten ostrożeń. O, dobra, tutaj sobie oczyszczę. A, elegancko. A, już niedużo. No i tutaj nasz dzień przy wycinaniu fasoli. Dobrze jadę, jak czekaj, muszę tak z ukosa trochę zaczynam i chyba dobrze. Troszeczkę o, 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 o tak chyba, o. Dobiega do końca nasz dzień. Udało się jakoś bez połamania sprzętu, bez straty w ludziach. Jeszcze tylko jeden przejazd nam chyba powrotny został. Oj, coś nie trafiam. Nie. Dobrze jest. No i tylko teraz jeszcze muszę gdzieś zorganizować jakiś kombajn. Będę szukał oczywiście Dubelmastera. Też pewnie ciężko będzie, bo teraz wszyscy mają powycinane, jak pogoda się wzięła. Jeżdżę w jedną stronę, te, te wszystkie przejazdy tutaj w jedną stronę. Bo w tą stronę zobaczcie, nic nie widać. Nic nie widać przez słońce oczywiście. O, jeszcze jeden przejazd, też muszę tam pojechać w tamten koniec. O. A sobie to jeszcze oczyszczę z tej strony. Taki kawał pola, cztery i pół hektara. No ale udało się, udało się. Teraz tylko niby ten tydzień, znaczy ten tydzień, no tydzień pogody ma być, takiej po dwadzieścia pięć stopni. Więc może uda mi się to zebrać. O, tutaj już za drzewami już cokolwiek widać. No, co mi się podoba w tej wycinarce, to to, że rządki po dwa są tak jakby w kupie. Nie jest tak na przykład, że y, trzy to już tak trochę grubo jest i jak jest dużo masy, to ciężko to, y, ciężko to dosycha. Y, kolejna sprawa to jest taka, że tu mam tak fajnie rozstawione właśnie, że po dwa, nie, nie mam ściśniętych tych czterech rządków w środku, tylko jest dwa, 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 dwa I powinno to tak już przy, przy dobrej pogodzie powinno to wyschnąć. I z grabiarką wały i kombajn. Tu jest ciężko się przebić, bo tam jakieś chwasty ciągnące, jakieś chwasty ciągnące tam porosły. No i tutaj, tutaj, tutaj to zapycha. Kilka razy trzeba tutaj się zatrzymać. Ale to jest ostatni raz. Więc nie ma tragedii. O, tak to wygląda. Dobra, w sumie to, to by było na tyle. O, jeszcze tutaj skręcik. No. Na miejscu. Tutaj muszę uważać na studzienkę. No i samo tylko jeszcze jeden przejazd. No i co jeszcze? Kolejna, kolejna też fajna, e, fajna rzecz przy tej wycinarce to to, że tu jest, no idzie to, tym idzie, bo na sześć rządków to idzie szybko. Dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.